Z Włocławka. Do tej po pierwszym nawrocie na trzeciej pozycji. Trzymamy kciuki. Dla porównania Państwu powiem, że czas pierwszego nawrotu to był 3 minuty 33 sekundy. Zobaczymy, czy uda się poprawić ten wynik. I ostro jedziemy. Szybka jazda w alejka z brzuzek pokonana w szybkim tempie. Ostro do piątki. I super, proszę Państwa, cóż za jazda. Widzimy, publiczność nam się trochę ożywiła. Pogoda dopisuje. Przypomnę, czas w pierwszym nawrocie pana Andrzeja to 3 minuty i 33 sekundy. Będziemy bacznie obserwować, czy uda się poprawić ten wynik. A najlepszy czas dzisiaj w tym parkurze osiągnął pan Stanisław Janik z wynikiem 3 minuty i 16 sekund. To jest czas do pobicia. No i świetnie, proszę Państwa, bardzo szybko pokonana przeszkoda z numerem 10. Trzymamy kciuki, żeby oby tak dalej. Proszę Państwa, bezbłędnie do przeszkody numer 15 jedziemy jak do tej pory. Mamy błąd pierwszy, ale to jest tylko 5 sekund karnych. Na razie bardzo dobry czas.
I pięknie, i jeszcze dwie przeszkody. I ostry doping, proszę Państwa, pan Andrzej Benedykciński zmierza do mety. Niesamowite, 2 minuty 46 sekund i 24.